Już w tym momencie wiecie, jak wygląda produkcja piwka na proziaka. Natomiast
Teraz pokażemy wam, jak się wypieka proziaki. Chodźcie z nami.
idziemy.
A tutaj jesteśmy już w karczmie, gdzie pani wypieka nam proziaki, czyli takie placuszki sodowe, które macie tutaj. Tu jest ciasto, które rozwałkujemy, później przycinamy na takie małe placuszki i tutaj wysmażamy, tak jak dawniej się to robiło na blasze. Moi drodzy, już wiecie, czego się spodziewać na naszym wyścigu. Browar Janczar, który jest jednym z naszych większych sponsorów na naszym evencie, będzie nam towarzyszył 23-25 czerwca na miasteczku w Bezmiechowej Górnej na szybowisku Politechniki Rzeszowskiej. My idziemy sobie wychillować, więc piweczko wskazane i do zobaczenia na Proziak Gravel.